To się sami, śpiewali, ja się za nic nie będę. Do mnie sami chłopcy przyjdą, choć i prosić nie będę. To ja oda, to ja oda, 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 ta. To ja oda, to ja oda, oda, to ja oda, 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 ta.
To chodziłem na koncerty Heja, Renaty Przemyk i wielu innych kapitalnych kapel. I tak się zastanawiałem, kurczę, czemu nikt nie gra takiego folku dla studentów? Znaczy folk był też oczywiście i szanty, i muzyka irlandzka, ale tak stwierdziłem, że kurczę, jakby była taka muzyka, która by łączyła i tą energię muzyki współczesnej i tej strzewi naszych polskich. No to cały czas tą myślą żyłem i potem powstał zespół.
Ja zresztą jestem w ogóle wrogiem takiego poglądu, że młodzież jest coraz to gorsza, wręcz przeciwnie, młodzież jest coraz to lepsza, naprawdę. No, widzę to po swoich dzieciach, one są w wieku pani, prawda, czy pana tutaj, także zdecydowanie w każdym pokoleniu są jednostki, które lubią porozrabiać, prawda, coś zepsuć, natomiast generalnie naprawdę coraz jest lepiej i coraz bardziej podoba mi się to, że kładziemy nacisk na kulturę, ale rozrywka też, no plaża, znakomity pomysł, prawda.
Wiem, że jestem jedną z tych, co nie boją się żyć. Dzień zmienia się w ciemną noc, nie przestraszy mnie nic. Wiem, że lubię sama być, trwogi światem z was.
Po prostu hasło jest dosyć rozpowszechnione, Juwenalia, ludzie się do tego przyzwyczaili i kojarzą to z dobrą imprezą i myślę, że o to w tym wszystkim chodzi. O dobrą zabawę w jakimś tam dobrym smaku.
Nie wypowiem, że tęskniłam, by nie było cię. Trochę za długo i trudno mi się przyznać, że to wszystko nagle traci sens.
Tak, bardzo dobrze mi się gra na tego typu imprezach, bo też mam wrażenie, że przychodzą na nie głównie osoby młode i dosyć światłe. I od razu jakby tak psychicznie się lepiej czuję, wiedząc, że jest to taka grupa ludzi, która jest bardziej tolerancyjna i bardziej otwarta i nastawiona na zabawę, na dobrą zabawę.
Nie strasz mnie, nie boję się, zaraz gląd, biurowych mądź. Hej, matki, siostry i psa, ojca ze światów i lwa i czarnej wogi, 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 wogi.